Witam Was, kochani, w mądrości Osho na grudzień. No i zobaczmy energię, która... Ja jeszcze nie wiem, dla kogo jest to czytanie. Zobaczmy energię, która będzie to ustawia mnie trochę w takiej neutralności i nie mam preferencji tak żadnych, jeśli chodzi właśnie o znak, czy los jego, czy wydarzenia, które po prostu będą generowane. Więc zobaczmy energię, która Was prowadzi, będzie popychała takie zwanie, jeśli chodzi o grudzień. Zobaczmy energię, która będzie Was wspierała. Zobaczmy energię, która będzie przeszkadzała i trochę mąciła. Punkt wyjścia. Energię od ludzi, którzy przyjdą z czymś dobrym do Was i energię tych, które będą Was po prostu, no, Wasza reakcja i postawa, podpowiedź od duszy i najlepsza postawa, zachowanie wyjścia. Ewidentnie, słuchajcie, nie wiem, jaki to jest znak, bo nie pamiętam, już mi się po prostu nie panuje, tak jak nie wiem, kogo wyciągnęłam, kogo zostało, ale tak, nie pożyczajcie pieniędzy, uwaga na wszelkiego rodzaju inwestycje, uwaga na wszelkiego rodzaju wydatki, tak? Bo ewidentnie tak jakby przyjdą inni ze sprawami, z wydatkami, z propozycjami na wydatki, tak? A tutaj nawet karty mówią, bądź skąpy, trzymaj wszystko po prostu jakby przy sobie, tak? Uwaga na nowe perspektywy, uwaga na inwestycje takie, co chcecie kupić, co chcecie po prostu tak zwanie zrobić. Podpowiedź od duszy mówi, porównywanie jest, tak? Czyli po prostu porównajcie co za co, co za ile, co jest warte po prostu tak zwanie czego. Ewidentnie chciałoby się powiedzieć, że możecie w tym miesiącu odczuć ciężar czegoś, tak? Być może będzie trzeba odrzucić jakiegoś rodzaju wyzwanie, czy jest jakiś dodatkowy kredyt, czy szukanie jakiegoś powodu dodatkowych źródła finansowania, a być może tego, co was uszczypli, że bierzecie coś na raty albo coś kupujecie, na co będziecie musieli potem wydawać, tak? Bo to jest jakby możliwość szybka, ale też jest informacja o szybkiej możliwości pozbycia się jakiegoś obciążenia, tak? Finansowego dla was, czymkolwiek by ono nie było. I tutaj bardzo fajnie też pokazuje nowy cel. Być może też ktoś pokazując, że was jest, wam jest trudniej też, tak? To jest pokazanie nowego celu, nowego wyjścia, tak? Być może jest taki mały powrót do przeszłości, po to, żeby czemu uwolnić się od wcześniejszych decyzji, od wcześniejszych tak zwanych spraw. Wyciągnijcie mądrość też, tak? I doświadczenie wasze z wcześniejszych doświadczeń, tak? Tutaj pokazuje pewnego rodzaju bezradność. Ta schizofrenia może mówić, ale mówi o tym, że nie wiecie, o co chodzi, że nie wiecie, co się dzieje. Natomiast ewidentnie karty pokazują, w tym wszystkim, co się będzie działo, przyjrzyjcie się nowym możliwościom, tak? O. Dwie karty, które mówią, jesteście inni, tak? I czasami jest tak, że jak wejdziecie, to musicie krakać wśród wrony, to trzeba krakać tak jak one, ale też pozostać człowiekiem i trzymać się swoich zasad, swoich prawd życiowych, swojej duchowości, swojego kręgosłupa moralnego. Część ludzi będzie przychodziła do Was ze światem, z energią nicości, czyli takich, którzy zechcą po prostu jakby wyczyścić życie, nie nawiązywać za bardzo zbyt wielu po prostu jakby spraw, nie sprawiać kłopotów, nie pozostawiać swojej obecności. Ja bardzo często przy nicości Można by powiedzieć, trzeba tak dotknąć drugiego człowieka, żeby nie pozostawić na nim swojego śladu, a nie pozwolić mu zostawić na was pewnych śladów, tak? O, tłustych paluchów, tak? I tak to jest. Wszystkie sprawy, które mogą się po prostu jakby porozwiązują się, sprawy z ludźmi, które będą rozwiązywały się i dawały rozstrzygnięcia od razu, pomysły, które będą po prostu jakby jasne, klarowne, tak? Trzymajcie wszystko przy sobie, nic, uważajcie na to, co dajecie, na co pożyczacie, tak? Ale też uważajcie, czy wy komuś coś po prostu, czegoś po prostu nie pożyczacie, nie zadłużacie się, nie bierzecie czegoś, co zageneruje wam ciężar po prostu jakiś, którego już możecie się pozbyć, tak? O. Być może mieliście też taką naukę, że coś wzięliście, coś poprawiliście, a teraz możecie znowu, co jakiś czas ludzie wymieniają, nie wiem, to samochody, to telefony, to jeszcze coś. Być może jeszcze ten czas, ten rok można będzie przeczekać. Może wcale niekoniecznie trzeba, bo być może chcecie coś, co będzie niewiele lepsze, a obciążenie może być po prostu tak zwanie duże dla was. Więc uwaga na pewnego rodzaju wybory, na też, to nie do końca muszą być też finanse czy pożyczki, tak? To mogą być też sprawy, które powodują potem, że jak się na coś zdeklarujecie, to potem tak zwanie będzie to tym, co odbierze wam czas, odbierze wam wasze możliwości czy jakieś zasoby, tak? Bo będzie trzeba już po prostu tak jakby to wykonać. Uwaga też, jakim kosztem chcecie uczestniczyć w tym, być zaakceptowani, być ym, prawnym członkiem tak jakby jakiejś grupy też, tak? Czy jakiejś społeczności. Na to trzeba bardzo zwrócić uwagę, żeby nie zaprzedać po prostu tak zwanie siebie, nie zatracić swojej tożsamości. Zobaczmy, w jakiej dziedzinie życia możecie liczyć na polepszenie w grudniu. Dwójeczka buław na sprawy partnerskie, na sprawy pomocy, na sprawy wsparcia, na sprawy zdrowia, na sprawy obrania wspólnego po prostu jakby celu zaangażowania z kimś dla was bliskim. Ale to też jest zdrowie waszych nerek, waszej wątroby. To jest też oczyszczanie, tak jakby działania na rzecz wzrostu wszystkiego tego, co ma wam podnieść jakość życia, jakość zdrowia, jakość bycia, jakość po prostu jakby codzienności. Tylko jednocześnie uważajcie, czy za to nie będziecie musieli, miejcie świadomość tego, ile trzeba będzie za to po prostu jakby zapłacić, poświęcić, albo co będzie tym kosztem. I tak to jest, kochani. Dla kogo było to czytanie? Dla ryb.